Odpowiedziami wam, Kościele Boży, oblubienicą, którą, której, którą mieliśmy przywilej służyć. Kościół jest hierarchiczny, więc na początek księżom. Bardzo dziękuję księdzu Mateuszowi, Łukaszowi, Mariuszowi, Piotrowi za to, że y, jesteście normalni. Słuchajcie, ponieważ nie ma za dużo czasu, więc może sprawiedliwie po pięć oklasków, dobrze? Stop. Normalni, to znaczy jacy? Pokorni, święci, szukający Boga i blisko nas. Diakonom Przemysławowi, dzięki. Klerykom Sebastianowi. Księdzu Mateuszowi już klaskaliśmy za seminarium. Pawłowi Nawojskiemu za seminarium. Grażynka za prowadzenie charyzmatów, szkoły charyzmatów i na wprowadzenie. Modlitwa i Słowo Boże, ojciec Rafał i Renia, dzięki. Dzieci, nasza przyszłość, Jarek Laga, dzięki. I zespół. Stawiennicy, Jan, Janek i zespół, dzięki. Przedszkole, kolejne nasze złoto i srebro, Basia, dzięki Ci. Projekt Zbawienie, Kuba i Olga, dzięki. Daj się ponieść, Marta nie ma jej, ale dzięki. Księgarnia, Ania, Gosia i Betty, dzięki. Muzyczni i teraz bez miary. Dzięki. A teraz jak koncert, na, na koncertach jazzowych, jeden oklask. Oklask. Łukasz perkusja. Piano Piotr. Kuba prowadzenie. Bartek nagłośnienie i bas Dominik. Wokal Olga. Skrzypce Olga. Alicja wokal. Maja wokal. I wszyscy wokal. Klaudia wokal. To jeszcze wszyscy. Dzięki, dzięki, dzięki.
Stefan.
Nie, jeszcze nie. Porządkowi, dzięki któremu był porządek. Kamil. Małżeństwa już pojechały. E, nie, to pięć razy, przepraszam. Sylwia, dziękujemy Ci za pomoc. Rzutnik. Tomek. Służba liturgiczna. Kogo nie wymieniłem? Wszyscy. Tak?
Naprawdę nie mamy czasu, bardzo Wam dziękuję. Cały rok czekam na tę chwilę. Bardzo serdecznie Was zapraszamy w przyszłą środę. Aha, są dla Was cukiereczki, czekoladki i takie inne rzeczy. I wszyscy ci, którzy byli o, wymienieni, otrzymali pięć oklasków i jeden oklask. Zapraszamy do sekretariatu, tam jeszcze raz pościskamy. Albo tu, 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 tu. Zapraszamy Was w przyszłą środę na godzinę osiemnastą na kiełbaskę, to jest nieważne, ale na wielbienie przyjedzie Mateo, znany człowiek Mateusz Otręba, genialnie prowadzi wielbienia. Jeśli chcecie, przyjedźcie ze swoimi znajomymi.